Cześć, ja jestem Willy i witam was w kolejnym odcinku
O kurwa, się przestraszyłem! Ej, dobra, bo się nie skupiłem, stary, i się przestraszyłem. What the fuck? Co to jest? Odpowiedz, kim ty jesteś.
Tajemnicy Ciekawostek z Google Maps. Dzisiaj zaczynamy na pustyni w Kalifornii, gdzie ktoś postanowił zbudować taki dziwaczny obiekt. Nigdzie
Ty, to jest, to wygląda jak ten, jak statek ze Star Warsów.
w internecie nie udało mi się znaleźć
Ale to jest basen? Basen z kwasem. Do klawiatury, ta, do wyciągania tego. Do wyciągania klawiszy z klawiatury.
jakiejś definitywnej odpowiedzi na to, co to właściwie jest. Wygląda jakby miało zaraz odlecieć, ale to chyba nie to, dlatego że tutaj obok jest łódka.
Sokół Millennium. O! Co to jest?
Tutaj też coś, co wygląda jak łódka.
To jest woda normalnie.
No i ogólnie to wygląda,
Sztuczne jezioro, stary, ktoś zrobił.
jakby tutaj była woda, taka trochę zielona, ale możliwe, że to po prostu kwestia kosmitów. Poza tym tutaj można zobaczyć wykopany dół w takim samym kształcie, więc oni chyba chcieli zbudować jeszcze jeden taki obiekt, ale z jakiegoś powodu zrezygnowali.
Bagno. Uran.
Kolejne poszlaki możemy znaleźć tuż obok. Tutaj widzimy, że jest czołg, tutaj kolejny czołg, kolejny czołg, tutaj jakiś mutant, kolejny czołg.
Co jest, kurwa?
Wychodzi na to, że to jest jakiś obiekt wojskowy.
Okej.
Zresztą jakbyśmy teraz przeszli sobie jeszcze trochę dalej, to tutaj zobaczymy szkielet samolotu.
O kurwa, mapa z Modern Warfare, Scrapyard. Ja pierdolę, czyli to stąd.
No ale wniosek jest taki, że to jest jakiś obiekt wojskowy, na którym prawdopodobnie testuje się uzbrojenie i to wszystko to są cele, w które można strzelać.
Ciekawe.
Nawet jakbyśmy sobie włączyli widok historyczny, tutaj mamy rok 2020 i te wszystkie czołgi.
No. No.
Cofnijmy się 10 lat wstecz i te czołgi też się tutaj znajdują. I też widzimy, że to właśnie w tym momencie został wybudowany ten basen.
Okej.
Możliwe, że wojsko chciało sobie postrzelać do obiektów, które znajdują się także na wodzie i dlatego to wybudowali. Tak więc zagadka wydaje się być...
Fajnie tak, stary. Budujesz sobie coś tam, postawisz, kurwa, postrzelasz sobie do tego. Ciekawostka z nudów.
Jest tylko jedna rzecz, która jeszcze mnie zastanawia, bo jakbyśmy sobie spojrzeli tutaj, tutaj mamy wielką szachownicę.
O kurwa, szachy! <laughs>
Ona ma jakieś 2,5 na 2,5 metra. No i czemu taka wielka szachownica znajduje się na środku pustyni koło jakichś...
No bo w trakcie nudów mogli sobie zrobić jakąś rozgrywkę, tak? Xen spierdolił z hajsem z Toronto. No, jest to lokalizacja, którą na pewno jest ciężko do dostania, tak?
Pozostajemy w Kalifornii, ale z pustyni przenosimy się do miasta, gdzie znajduje się dosyć interesujący sklep.
O, GTA!
Interesujący dlatego, że podczas gdy różne sklepy prześcigają się w tym, ile to one są otwarte, że 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, no a ten sklep jest otwarty nigdy.
<laughs> The Never Open Store.
Jedyne, co sobie tutaj można, to popatrzeć przez szybę na te wszystkie rzeczy, których nigdy nie kupicie, dlatego że ten sklep jest zamknięty. Nawet podali godziny otwarcia tymczasowo.
<laughs> Jedna ocena pozytywna. Znaczy, w ogóle jedna ocena.
Jest też Facebook i ten Facebook to jest jedyny sposób, w jaki możemy się dowiedzieć, co tak naprawdę znajduje się w środku tego sklepu.
What the fuck?
No i dziwne rzeczy znajdują się w środku tego sklepu. To jest właścicielka tego sklepu i to, co ona sprzedaje, to pochodzi właśnie ze śmietnika albo z pobocza, albo z jakiejś wyprzedaży. Tutaj jest na przykład napisane, że ona sprzedała żyrandol, który znalazła na poboczu za 1500 dolców.
Creepy babka.
Całkiem nieźle, tylko teraz pytanie, Jakim cudem ona niby to sprzedała, skoro ten sklep jest zawsze zamknięty?
No właśnie.
I tutaj wyjaśnienie jest takie, że ten sklep jest oficjalnie zamknięty, natomiast ona decyduje, kiedy zechce go otworzyć, jeśli zobaczy po prostu, że jest jakiś klient, który jej odpowiada, czyli podejrzewam, że jeśli tam opieracie się o szybę, ślinicie się i chcecie sobie
Czyli na przykład jakbyś był, nie wiem, jakimś kurwa, może jakimś celebrytą i tam przyjechał i chciał coś kupić, to pewnie by ci otworzyła i by ci sprzedała za parę tysiaków coś.
ten żyrandol, no to was wpuści, no i potem wymyśli jakąś cenę z dupy, tak? To nie ma jakichś ustalonych cen, ona po prostu na poczekaniu coś sobie wymyśla, no masz tutaj ten żyrandol za 1500 dolców, to jest dobra cena. No i biorąc pod uwagę, że już jesteś tym wybrańcem, który dostał się do sklepu, który zawsze jest zamknięty, to może skusisz się na taką dobrą ofertę.
Ciekawe w sumie, w sensie taki marketing taki, wiesz. Coś mi się wydaje, że ona nie trawi popularnych ludzi. W sumie ta, może bogatych też nie. W ogóle to jest telefon jej podany, który pewnie też jest zawsze nieczynny.
Jeśli jeszcze nigdy nie wyszukiwaliście swojego adresu zamieszkania w Google Maps, to możliwe, że warto byłoby to zrobić. Może się okazać, że mieszkacie w bardziej ciekawym miejscu niż wam się wydaje, tak jak ludzie mieszkający w tym budynku, który no, z tej perspektywy kompletnie się nie wyróżnia, ale jakbyśmy zobaczyli go sobie z góry, to okaże się, to są Niemcy.
Ja wyszukiwałem. Aha. O, jakiś nieciekawy budynek.
Podobnie tutaj
Niefortunnie postawiony budynek.
jest sytuacja, mamy szpital w Kanadzie. Jestem przekonany, że osoby, które pracują w tym szpitalu, też musiały się
Shuriken, to chodzi o Naruto.
zdziwić, jak sobie wyszukały ten szpital w Google Maps i okazało się, że on wygląda w taki sposób.
Co jest, kurwa? Nie, to nie może być przypadek, stary. To nie może być przypadek przecież. I jeszcze, stary, jeszcze człowieku kutas z kolorem poprawnym. Z grzybem. <laughs> Ludzik leko z fiutem. Ale ma knagę.
Przypadki pewnie się zdarzają, ale nie wydaje mi się, żeby to akurat był przypadek.
Nie.
Już nawet jak pominiemy ten najbardziej oczywisty element, to patrzcie tutaj.
<laughs> Ale kapelusik. O kurwa, jelita! Grałem wczoraj, pa!
Większość wentylacji została umieszczona w tym samym miejscu, co u człowieka mamy przewód pokarmowy. Mam wrażenie, że to jest po prostu wszystko zamysł tego architekta,
No, czy tam no. Ty, bez kitu, to nie jest przypadek.
który projektował ten szpital. Bardzo gościu kreatywny. Tutaj nie widać za bardzo, bo drzewa zasłaniają, ale jakbyśmy włączyli ten widok, to się okaże, że ten ludzik
<laughs> Wysrał coś, albo wyszczał.
nawet tutaj leje, więc niewiarygodna dbałość o szczegóły. Z innych ciekawych rzeczy to w Norwegii na dachu budynku możemy zobaczyć faka, natomiast w Czechach na dachu budynku możemy zobaczyć coś, czego wam nawet w sumie nie mogę pokazać, bo YouTube się przypierdoli, więc zamiast tego wam pokażę
Oj, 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 oj. Oj, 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 ciekawe, o co tam chodziło z tą panią, co tak buzię otworzyła. Chyba coś jadła dobrego. Jakiś test jedzenia.
taki interesujący napis na pustyni.
Fuck Google.
A teraz szybka wizyta w Bytomiu, gdzie na
Cześć Multi, chciałbym
Dzięki,
pewno
powiedzieć, że
Zypsio.
jest coś ciekawego,
jesteś najlepszym streamerem.
O, Bytom. To tutaj mam widzów, co mówią, żebym koncert zrobił w Bytomiu. Tutaj właśnie, o, tu zrobię.
dlatego że tutaj jakiś koleś patrzy przez dziurę w płocie, więc no jest tam coś ciekawego, tylko nie wiadomo co, bo gówno tutaj widać. Co to jest w ogóle, jakiś ogródek?
Nie, no raczej nie dowiemy się, co tam jest, ale co zobaczył, to jego. A teraz pokażę wam, co to znaczy znaleźć się w niewłaściwym miejscu w niewłaściwym czasie. Ten koleś to jest po prostu definicja takiego przypadku. On tutaj zgrał się praktycznie co do ułamka sekundy z tym kolesiem.
O nie...
No i się zderzyli.
<laughs> Nie, no nie wierzę, stary, to jest...
Nic specjalnego im się tu...
Żeby to <laughs> jeszcze nagrali, kurwa?
No i się zderzyli. Nic specjalnego im się tutaj oczywiście nie stało, dlatego że oni nie jechali jakoś mega szybko. Chociaż trzeba powiedzieć, że jakby zderzyli się trochę dalej, to tutaj by naprawdę niezłe
O kurwa mać, jeszcze na dobitkę. Iść.
kombo wlazło. Ale nie wlazło, bo zatrzymali się wcześniej. W 1912 roku statek Titanic wypłynął z portu w Southampton i kierował się do Nowego Jorku, natomiast nigdy do tego portu nie dopłynął, dlatego że w tym miejscu doszło do jego zderzenia z górą lodową.
Na dobitkę. O, Titanic, to ten nowy sezon z Fall Guysów.
W Google Earth możemy znaleźć małego easter egga związanego z tym wydarzeniem. Musimy w tym celu zejść aż pod powierzchnię oceanu. Wtedy na samym dnie zobaczymy właśnie wrak Titanica.
O kurwa.
No i w sumie ten prawdziwy wrak Titanica też do dzisiaj leży na dnie oceanu, dlatego że wydobycie takiego wielkiego statku to nie jest prosta sprawa. Czytałem, że tam były różne dzikie pomysły, typu napchanie ping-pongów do środka, żeby one jakoś go wyniosły do góry.
Ping-pongów, kurwa? Nawet jakby napchać tyle, to da radę?
Przy okazji, skoro i tak już gadamy o Titanicu, to powiem wam też taką bonusową ciekawostkę z dupy dotyczącą filmu Titanic. Jak jest ta słynna scena na dziobie statku, to ja się niedawno
To już kurwa animacja 3D.
dowiedziałem, że to wszystko to jest ściema. To się nigdy nie wydarzyło. Tutaj dla jasności może powiem, o co mi chodzi.
Jak to?
Nie jestem upośledzony, tak? Zdaję sobie sprawę, że oni nie zbudowali tutaj całego Titanica na środku oceanu tylko po to, żeby nakręcić tą scenę.
Jak to?
Ale ja myślałem, że tutaj cokolwiek z tego wszystkiego jest prawdziwe. A tak naprawdę to jest jedna wielka ściema. Ten statek to był po prostu miniaturowy model.
Nie.
Potem oni dodali wodę i dym z komina. Potem to wszystko połączyli, więc tak naprawdę to, co tutaj już widzimy, to jest niemalże cała scena.
Nie.
I pozostało już tylko dodać to.
Nie! Nie, tylko nie to!
To jest jedyna prawdziwa część tej sceny. No ale fajnie to wyszło końcem końców. 997 rok.
Kurwa, ale na 97 rok to naprawdę dobrze to wyszło. Tak szczerze.
<laughs> To byłoby śmieszne, jakby on jej to teraz kopa zajebał i by wleciała za burtę i zdechła i byłby koniec filmu.
Mega.
Takiego zwrotu akcji nikt by nie przewidział. Na zakończenie filmu pokażę wam jeszcze pewną straszną bestię, która przebrała się za kosz na śmieci po to, żeby pożreć jednego z mieszkańców miasta Tarnobrzeg.
Mega stary. Jedna głowa, nie? Jeden mózg. O nie!
No i tym szokującym odkryciem zakończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!
Zajebiste. Zajebiste. Mega śmieszne. Rare ending, człowieku. Ciasteczkowy potwór. To Dzinold? Czemu Dzinold? Czemu Dzinold, stary? Co ty mówisz w ogóle?